Cześć kochani! Ostatnio zagościły u nas wręcz tropikalne upały, więc pomyślałam, że podam Wam już moją propozycję makijażu na lato, bo na wiosnę już nie ma co przygotowywać, jest tak gorąco, że raczej wiosna już nie wróci. Zaczynam jak zwykle od bazy pod cienie Semilac, tej samej co zawsze. Bez bazy mój makijaż nie istnieje, tym bardziej latem, więc jest to obowiązkowy punkt mojego makijażu. I teraz, gdy mam już nałożoną bazę, ona się wchłania. Ja sięgam po pędzelek do kosmetyków mineralnych i po podkład mineralny. Ja mam tutaj odsypaną taką dużą próbkę, ale oczywiście w opisie znajdziecie dokładną nazwę tego kosmetyku. I zaczynając od centralnej części twarzy i od czoła wcieram niewielką ilość podkładu. Oczywiście na twarzy mam już filtr SPF 50, bo gdybym nie używała go non-stop, to pewnie byłabym już jakiegoś czerwonego koloru. I naprawdę niewiele tego podkładu. Ja go tak tutaj dobieram dosyć często, ale to dlatego, że po prostu tak niewiele go nabieram. I nadmiar jeszcze tutaj strząsam na wieczko od słoiczka, więc muszę sobie dobierać co jakiś czas. Gdy podkład mam już nałożony na całą twarz, w tym na powieki, sięgam po korektor mineralny, też mam tutaj usypany w słoiczku. Sięgam też po pędzelek taką kuleczkę i dokładam odrobinę korektora tam, gdzie jest on najbardziej potrzebny, czyli tutaj w Dolinie Łez i w załamaniach nosa. O. I czasami odrobinę też na brodzie, bo niestety taką tendencję do czerwienienia się w tym miejscu, więc o, broda też jest zakorektorowana. Czas na bronzer. Ja sięgam tradycyjnie po mój bronzer z Clarinsa. Widziałam, że już go nie ma i jest teraz nowa edycja limitowana na ten rok. Ale myślę, że jakimkolwiek bronzerem w takim ciepłym kolorze go zastąpicie i będzie to ok. Nie chcę po prostu kupować kolejnego bronzera tylko dlatego, żeby Wam pokazywać go w filmie.
Ze względu na to, że ten nie jest dostępny, ale myślę, że spokojnie zastąpicie go czymkolwiek innym, ciepłym i się sprawdzi po prostu. To nie o to chodzi, żebyście kupowali wszystkie kosmetyki takie same, które ja mam i ich używali, tylko żebyście wy dostali coś, co już macie, czego nie używacie, albo coś, co używacie i chcecie to użyć kolejny raz i będzie ok. Oczywiście na czoło. Tutaj na linii włosów zawsze mam jakoś ciężko, bo on nie chce się łapać. Łapie się do pewnego momentu tam, gdzie mam jakby twarz, a tam, gdzie już jest linia włosów, to niestety nie chce się już łapać. No i oczywiście na policzki. Nie taki typowy sposób do konturowania, ale takie ocieplanie twarzy z konturowaniem, powiedzmy. I delikatnie tutaj czoło jeszcze rozetrę tym pędzelkiem do podkładu mineralnego. O, gotowe. Twarz muśnięta słońcem sztucznym. I teraz sięgam po róż. To jest akurat Too Faced, Papa Don't Peach i pędzelek Duo Fiber. Nabieram sobie odrobinę tego różu. Nakładam go na policzki. I wcieram w bronzer, żeby one ładnie ze sobą tutaj grały. Może być więcej tego różu, bo i tak to raczej makijaż twarzy gra główną rolę w tym całym makijażu, a nie oczy czy usta, więc może być na bogato. I sięgam po mój typowo letni rozświetlacz Make Up Forever. Nabieram go na pędzelek z palety do konturowania Smashbox. Podkreślam nim szczyty kości policzkowych, łuk Kupidyna. O, właściwie tyle. Czas na oko. Do makijażu oka wybrałam tą paletkę z Faberlic. Ona jest taka łatwa w użyciu i akurat pasuje mi na te dni takie ciepłe. I sięgam po ten najciemniejszy granatowy cień. On jest taki satynowy i taki płaski pędzelek zbity. Nabieram na sam czubek tego pędzelka w ten sposób. Nadmiar zbieram i wcieram ten cień w linię rzęs. Trochę wyżej go nakładam przy zewnętrznym kąciku i odrobinę w zewnętrznym kąciku na dolnej powiece. I to samo robię na drugim oku.
Ok. Właściwie tyle. Teraz następnie sięgam po ten taki miedziany, błyszczący cień. Taki brązowo-złoty, brązowo-miedziany. Nabieram go dosyć obficie i nakładam na całą powiekę ruchomą. I pokrywam nim też część tego cienia niebieskiego, granatowego. I z drugiej strony to samo. I tym samym pędzelkiem nabieram cień na czubek pędzelka. O, rozcieram dolną powiekę. Następnie sięgam po pędzelek do blendowania i rozcieram tutaj górną granicę tego cienia. O. I właściwie makijaż oczu jest gotowy. Czas na brwi. Jak zwykle zaczynam od przeczesania. Paletka z Ardell, widać bardzo zużyta już. I pędzelek Maestro. Następnie sięgam po żel do brwi i utrwalam nim włoski. Mi się już kończy, dosyć długo mi się kończy, jakoś się skończyć nie może. Ale myślę, że jakoś przy codziennym używaniu się kiedyś się skończy i będę musiała go zamienić na jakiś nowszy model. I na koniec tuszuję rzęsy. Gdy rzęsy są już wytuszowane, sięgam po błyszczyk. Tutaj mam błyszczyk z Chanel. I niewielką ilość aplikuję na usta. I gotowe. Tak, kochani, prezentuje się cały mój makijaż na lato, na te upały. Szczerze mówiąc, nie wyobrażam się sobie nakładania większej ilości kosmetyków, a jest to taki pełny makijaż, full opcja. Oczywiście Bez problemu można też chodzić bez makijażu, ale czasami trzeba się umalować albo po prostu jest chęć do umalowania się, więc wtedy coś takiego słonecznego, brązowego, podkreślającego opaleniznę, podkreślającego oko, a jednocześnie delikatnego. Dziękuję Wam za uwagę, życzę Wam udanego weekendu. Do zobaczenia za tydzień. Pa!